To bardzo miła polska tradycja, zajączek, który przynosi dzieciom słodycze. Teraz dzięki akcji biura posła Grzegorza Rusieckiego poznały ją także ukraińskie dzieci. Przez kilkanaście dni można było przychodzić do biura poselskiego i otrzymać pisankę z imieniem i wiekiem dziecka, a następnie przygotować dla niego koszyczek. Akcja spotkała się z dużym zainteresowaniem, bo zostało obdarowanych ponad sto dzieci. Zajączkowa impreza odbyła się na Polanie Trzech Dębów w Karczmie Borowej.
Ponieważ już od wielu miesięcy współpracujemy z naszym środowiskiem ukraińskim, po dwudziestym czwartym lutym rzeczywiście było to znacznie większe. Postanowiliśmy, że w związku z tymi świętami, które się zbliżają, oprócz tej takiej tradycyjnej pomocy, będziemy też chcieli stworzyć element integracji, aby dojrzeć potrzeby zarówno społeczności i dzieciaczków z Ukrainy, ale również tych dzieciaczków z Polski. I dlatego pięćdziesiąt pisaneczek z imionami dzieci ukraińskich, pięćdziesiąt pisanek z imionami polskich dzieci. Muszę przyznać, że odzew był niesamowity. Wszystkie pisanki zostały pobrane, wszystkie do nas wróciły i za chwileczkę już przy okazji takich różnych zabaw będziemy mogli te prezenty od zajączka przekazać. Ja chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować tym osobom, które okazały serce i wykonały te koszyczki, te prezenty dla naszych milusińskich, ale chciałbym również bardzo serdecznie podziękować takim spiritum movens tego wszystkiego, a więc Leslie i Patrykowi. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani Hani Hendrysiak, Stowarzyszeniu Echo, które od samego początku również nas wspiera i dzisiaj bardzo mocno też organizacyjnie jest, jest z nami.
Mam ze sobą czterdzieści dzieci, mam ze sobą y, ekipę naszych wolontariuszy, no i mam młodzież ze szkoły numer siedem, wolontariat, który uczy się właśnie pomagać, integrować z innymi dziećmi. Wspieramy Grzesia zawsze za każdym razem, jak możemy. Bardzo w ogóle dziękujemy jeszcze raz. Dziękuję.
Też była taka niespodzianka do, do mnie, kiedy Patryk zaproponował taki pomysł, bo w Ukrainie my nie mamy zajączka i to fajne tak poznać kulturę innego kraju. I właśnie mieszka tu dzieci ostatnio, dużo mamy dzieciaków i fajny pomysł. Wszystkim spodobało się i, i dużo ludzi chętnie byli pomóc organizować to wszystko. To właśnie to, co widzimy w tej chwili.
Chcieliśmy zrobić coś w formie integracji polsko-ukraińskiej. Akurat nadchodzą święta Wielkiej Nocy. Wiemy, że my w Polsce mamy zajączka. Myślę, że to jest taka fajna, e, może nawet już międzynarodowa tradycja. E, cieszymy się z tych uśmiechów dzieciaków, które tutaj są. Dziękujemy wszystkim, którzy wsparli naszą akcję, bo to były i firmy, osoby prywatne, szkoły, no i dzięki temu ponad sto paczek mogliśmy przygotować i zebrać dzieciaki tutaj dzisiaj na tym pikniku.
Pana zdaniem, dlaczego ważna jest właśnie ta integracja, a nie tylko wręczenie prezentu?
Integracja jest o tyle ważna, że za chwileczkę dzieci z Ukrainy będą chodzić do polskich szkół. Chcielibyśmy, żeby jak najlepiej się zaadaptowały, żeby czuły się po prostu dobrze w naszym kraju. Wiemy, że wiele z nich przyjechało z traumą wojenną, słysząc dziś odgłosy wybuchających bomb, uciekając po nocach, dlatego ważne jest to, żeby organizować im jak najwięcej takich wspólnych atrakcji, na których mogą zapomnieć i na chwilkę odetchnąć.
To jaka będzie następna?
E, Jaka będzie następna? No Dzień Dziecka przed nami, więc myślę, że na pewno coś przygotujemy i też w formie integracji polsko-ukraińskiej.
Impreza była bardzo udana, dzieci radosne. O to, jak Ukraińcy się u nas czują, zapytaliśmy Alinę, która wraz z dziećmi przyjechała z Czerkaska w centralnej Ukrainie. Dotarła do Leszna ósmego marca razem z dziećmi, uciekła z piekła. Tak wiele ją u nas zaskoczyło. Mówi, tutaj nas niemalże noszą na rękach, obejmują, kochają, dzieci chodzą do szkoły. Alina podziękowała posłowi Grzegorzowi Rusieckiemu za zorganizowanie takiej niespodzianki dla dzieci. One są szczęśliwe, mówiła, otrzymały podarunki. Ogromne podziękowanie dla posła i polskiego narodu.
Dzień dobry. <laughs> А, насправді ми приїхали восьмого березня сюди, а, в Лешно. Нас дуже тепло зустріли. Нас, мож, м- можна навіть сказати, носять на руках, нас люблять, нас обіймають посмішками, нас обіймають і обіймами. Дитина ходить до школи. Тут дуже привітні люди. Тут роблять все, щоб ми себе почували в спокої, в тиші, щоб ми менше хвилювалися. Тут дуже піклуються про нас. І всі дуже приємні і дуже е, люб'язно до нас відносяться. А дуже дякуємо пану Джегошу за те, що він устроїв <laughs> таку, таку подію, де наші діти можуть, м- можуть відволіктися і також трохи повеселитись. Ми отримали подарунок. Моя дитина щаслива, він стрибає, він отакі очі горять. І дітки, з якими я прийшла, вони теж отримали подарунки. Це дуже добре, що м, для нас і для наших дітей е, пан Джегош е, зорганізував таке свято. Ми дуже йому і дуже всьому польському народові е, дякуємо, дякуємо, безмежно дякуємо. Дуже дякуємо.
Jej siedmioletniemu synkowi Dimie prezent od zająca bardzo się spodobał.
Я получил олівці, зошит, конфеты. Что там еще было? Салфетки, рюкзачок, чемодан, рюкзачок и на с- плечи.
Это все тебе нравится?
Угу. И еще очень много конфет. И игрушку.
Дякую.
Спасибо.
Przy okazji poseł Grzegorz Rusiecki złożył życzenia świąteczne.
Chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, radosnych, rodzinnych świąt wielkanocnych. To są święta, które udowadniają, że dobro zwycięża, że zwycięża życie. W tym trudnym czasie, również w sytuacji międzynarodowej, ale również gospodarczym, tych trudności, które codziennie czujemy, wierzę, że w tych kilku dniach znajdziemy czas, żeby troszeczkę odciąć się od tego wszystkiego, co złe, a skoncentrować się na tym, co najważniejsze, na najbliższych, na rodzinie. Wszystkiego dobrego Państwu.